Tak, możemy. Więc ja proponuję, abyśmy rozpoczęli spotkanie. Szanowni Państwo, witam serdecznie i dziękuję za przyjście na konferencję prasową zwołaną w związku z inauguracją nowego projektu, nowego wydarzenia, które od tego miesiąca będzie miało miejsce w Tarnowie i mamy nadzieję, że nie tylko w Tarnowie, pod hasłem Tarnowska Liga Debatancka. Wydarzenie niecodzienne, ponieważ będzie miało charakter przede wszystkim edukacyjny, ale również społeczny, jeżeli tak to możemy określić, ponieważ ukierunkowane jest to wydarzenie na uczenie się wspólne, zarówno uczniów, jak i nauczycieli, jak również tych, którzy będą brali udział w tych debatach, sposobu, form i debaty publicznej, która umożliwia nam przekazanie przede wszystkim argumentów, a może w mniejszym stopniu emocji. Dlatego wydaje nam się, że będzie to bardzo pouczające, edukacyjne wydarzenie zarówno dla uczniów, jak i dla nauczycieli, jak również dla wszystkich, którzy będą brali w tych debatach udział. Pozwolę sobie przedstawić przy stole prezydialnym dzisiaj osoby, które zasiadły. Przede wszystkim gospodarza tego miejsca, panią prezydent Krystynę Latałę. Witamy serdecznie. Panią Grażynę Wiatr, członka zarządu Fundacji Hetmana Jana Tarnowskiego, który jest partnerem tego projektu.
Dzień dobry.
Pana Andrzeja Króla, który będzie pełnił funkcję marszałka debat. Witamy panią Iwonę Snopkowską, prezesa Stowarzyszenia KANON i sekretarza debat. Witamy pana Marcina Lewandowskiego, który jest tutaj spiritus movens tego całego przedsięwzięcia, przedstawiciela Stowarzyszenia Nowe Przestrzenie oraz koordynatora debat. I na koniec pozwoliłem sobie zostawić naszego specjalnego gościa, przedstawić panią Edytę Ropek. Dla młodzieży, która być może nie interesuje się wszystkimi dziedzinami sportu, chciałem tylko przedstawić panią Edytę, multimedalistka światowej sławy i multimedalistka również europejska w dziedzinie może mało znanej, ale bardzo widowiskowej, mianowicie w wspinaczce sportowej, w której osiągnęła bardzo wiele i jest przykładem dla nas i dla młodzieży zarówno w Tarnowie, skoro jest tarnowianką, jak również i w całym naszym kraju. Także serdecznie witamy i dziękujemy za przybycie na dzisiejszą konferencję prasową.
Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję. Proszę Państwa, chciałbym poprosić gospodarza tego miejsca, panią prezydent Krystynę Latałę, aby Wprowadziła nas w temat ze swojej strony.
Dziękuję bardzo. Witam pięknie szanownych Państwa, witam wszystkich zgromadzonych. Proszę Państwa, nowe zjawisko na mapie, no nie tylko edukacyjnej, ale myślę, że w życiu społecznym i kulturalnym Tarnowa, którą będzie Liga Debatancka, Tarnowska Liga Debatancka, miejmy nadzieję, że zakorzeni się na stałe. I z taką nadzieją takiej uroczystej inauguracji tego nowego przedsięwzięcia, tej nowej inicjatywy dokonujemy dzisiaj. Rzecz nie jest nieznana w Tarnowie, ponieważ będzie w tej lidze będziemy mieć do czynienia z debatą oksfordzką. Takie debaty już się odbywały, o ile pamiętam dwu czy trzykrotnie, z dużym powodzeniem i dużym udziałem młodzieży szkół ponadgimnazjalnych, ale teraz zyskuje to inną logistykę, inny charakter, inny zakres oddziaływania, no i myślę, że także inną dynamikę, ponieważ liga zorganizowana jest na wzór ligi sportowej, czyli tu będą losowania w grupach, tak jak w Euro. Właśnie na tę okoliczność gościmy dzisiaj naszą mistrzynię, która jako gwiazda będzie tych losów, będzie tutaj uczestniczyć w losowaniu. Natomiast co jest rzeczą szczególnie ważną i szczególnie istotną moim zdaniem, dlaczego z takim, ja muszę powiedzieć, że zapałem kibicuję temu zjawisku, które ma miejsce. Wydaje mi się, że w naszych czasach, w przestrzeni publicznej jest pewien problem z umiejętnością debatowania publicznego na istotne tematy. I musimy się tego uczyć. Musimy się uczyć, jak dyskutować, jak robić to merytorycznie, umiejętnie broniąc własnych racji, ale wsłuchując się z uwagą i szacunkiem w rację przeciwnika, jak dobierać argumenty, jak dochodzić do konsensusu w takich debatach, jak tłumić emocje, a dawać pierwszeństwo rozumowi. Myślę, że tego wszystkiego nauczy nas Tarnowska Liga Debatancka. Na to liczę. I wierzę w to, że generacja, która będzie się uczyła tego, im wcześniej, tym lepiej, i będzie ćwiczyć się w tej umiejętności, bo umiejętność nie jest prosta ani łatwa. To jest umiejętność i bardzo sprawnego myślenia, i także znakomitego panowania nad emocjami. Że nam niełatwo to robić, zwłaszcza jak angażujemy się w temat, to życie publiczne dostarcza nam mnóstwa różnego rodzaju przykładów. Więc liczę na to, że generacja, która będzie się tego uczyć za młodu, kiedy przejmie stery w swoje ręce, To stworzy nową jakość życia publicznego w Polsce i nową jakość debaty. Może nie tylko w Polsce, bo wydaje mi się, że nie jest to tylko nasz problem, ale nasz w szczególności, bo my się uczymy tej demokracji dopiero. My ją ćwiczymy ciągle na naszych żywych organizmach i na naszym żywym organizmie państwowym i społecznym. Dlatego, mimo że to będzie miało też i charakter trochę zabawowy, i trochę taki emocjonująco sportowy, i chciałabym, żeby taki miało, żeby po prostu miało swoją dynamikę i porywało młodych, to jednak jest to tak ważne i tak istotne w przestrzeni publicznej. I dlatego nisko chylę czoła przed inicjatorami tego przedsięwzięcia i życzę im powodzenia i długiego trwania, a młodym, żeby dzielnie ćwiczyli się i umiejętnie w tej wielkiej i pięknej sztuce i żebyśmy kiedyś z dumą patrzyli, jak w naszym kraju rzeczywiście trzymają stery i jak im to dobrze wychodzi. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy serdecznie, pani prezydent. Poproszę o zabranie głosu panią Grażynę Wiatr, członka zarządu Fundacji Hetmana Jana Tarnowskiego, który jest partnerem tego projektu.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Proszę Państwa, ja w zasadzie mogłabym tylko powiedzieć, że podpisuję się oburącz pod tym, co powiedziała pani prezydent. Mianowicie jako przede wszystkim może tutaj jako politolog chciałabym zwrócić się z takim głębokim apelem, z wiarą, że już do takich wniosków też doszliście. Nie bierzcie przykładu z większości polityków. Pamiętajcie, że politycy częstokroć umawiają się na taki rodzaj debaty, która powoduje, że znajdują się w mediach, że tworzą tak zwaną programową opozycję i że częstokroć są to nic nieznaczące słowa, tylko formy, które sprawiają, że politycy są często w mediach. Natomiast patrzcie na tych, bo tacy są i to we wszystkich ugrupowaniach, którzy potrafią znakomicie prowadzić dyskusję na argumenty, nie na siłę ironii, nie na siłę pięści, nie na siłę arogancji. W związku z tym, żeby do takich dyskusji się przygotować, nie szukajcie wzorców, kto komu, mówiąc kolokwialnie, przyłożył i w jakiej audycji sobie do tego nie sięgajcie na YouTubie, bo nie ma to sensu. Natomiast jak najwięcej czytajcie. Macie Państwo, drodzy, przed sobą nie lada zadanie, bo będą to dyskusje dotyczące bardzo istotnych spraw z życia społecznego, z tych aspektów, które non-stop się przewijają w mediach, czasami w sposób rachityczny, wynaturzony, z racji tej, że jako że symbolem naszych czasów jest zmiana, to często jest stosowana wersja demo, a więc niewyczerpująca tematu, nie rysująca go tego tematu w sposób w miarę wyczerpujący. W związku z tym polecam sięganie nie tylko do e-booków, ale też do książek drukowanych, których jest mnóstwo, jest mnóstwo analiz dotyczących rzeczowych, merytorycznych, gdzie są cyferki, gdzie są tabelki, co się dzieje wokół nas. To nie jest siła argumentów politycznych, to jest siła faktów. I bardzo proszę, żebyście do tego sięgali. Cieszę się, że Fundacja imienia Hetmana Jana Tarnowskiego, którą reprezentuję, po raz kolejny może wesprzeć działania skierowane do młodzieży. Od kilku lat fundacja takie działania aktywnie prowadzi, aczkolwiek również to jest młodzież, która błąka się po rynku pracy, bo nie może znaleźć zatrudnienia. I wasze debaty, które stoją przed wami, ten rodzaj zajęć, uczestnictwo w projekcie, do którego powinniście się przygotować też ekstra, daje wam szansę, żeby jak najwięcej wiedzieć, a tym samym, żeby po tym rynku pracy później po szkole się nie błąkać. Dziękuję bardzo za zaproszenie do tego projektu. Dziękuję pani prezydent za ten apel, pod którym, jak mówiłam, podpisuje się oburącz. Dziękuję państwu.
Dziękujemy Pani Grażynie Wiatr. Proszę o zabranie głosu marszałka debat. Proszę Państwa, jeszcze raz przedstawię Pana Andrzeja Króla, marszałek debat, który będzie się spotykał z Państwem, z przedstawicielami szkół, uczniów, nauczycieli na każdej debacie.
Ja mogę tylko cieszyć się, że padły tutaj już słowa kluczowe dla debaty, a mianowicie kultura, wzory, emocje, wiedza, umiejętności. Wszystko to ma zastosowanie w czasie debat. W Oksfordzie opracowano taki wzorzec wymiany opinii, który możemy z całą stanowczością i odpowiedzialnością nazwać kulturalnym. A zachowania są albo kulturalne, albo niekulturalne. Tak samo kultura żywego słowa, kultura wypowiedzi jest dziedziną wymagającą i albo spełnia wymagania kultury, albo nie. Osiągnięciem szczytowym naszej kultury jest dyplomacja, czyli umiejętność sporu, który pozwala przedstawić swoje argumenty bez umniejszania argumentów drugiej strony. I o to w debatach chodzi. Rzeczywiście Tarnów ma już historię swoją historię debat oksfordzkich, dlatego że w pierwszej debacie moją pamięcią sięgam roku 2005, a potem Stowarzyszenie Horyzonty, cały cykl debat, a więc także przygotowania do debat, Prowadziło na terenie Tarnowa i nie tylko, dlatego że także w Polsce realizowało pewne projekty dotyczące debat oksfordzkich. I okazało się w tamtym czasie, że debaty oksfordzkie są wyjątkowym i bardzo dobrym narzędziem pracy młodzieży i z młodzieżą. I wydaje mi się, że o to także teraz chodzi, aby młodzież nabywała właśnie dobrych wzorów wzajemnej wymiany myśli i kształtowania własnych postaw, czyli umiejętności wykorzystywania emocji w sposób sportowy, czyli wykorzystywania emocji do tego, żeby znajdować motywację do działania i motywować swoimi emocjami inne osoby. Dziękuję.
Dziękujemy panu Andrzejowi. Poproszę teraz o zabranie głosu pana Marcina Lewandowskiego, który jest inicjatorem, koordynatorem projektu i osobą, która też będzie pełniła rolę inne trenera, współorganizatora. Także zapraszamy w tej chwili do krótkiego wprowadzenia odnośnie projektu.
Ja nie ukrywam, że spełnia się moje marzenie, bo jak to już było powiedziane, w Tarnowie debatowanie w stylu oksfordzkim nie jest nowością. Natomiast tutaj zwracam się do was, droga młodzieży, wasi rówieśnicy z lat poprzednich kiedyś tak mi powiedzieli, a gdyby tak spotkać się z jakimś inną szkołą i pojedynkować się na argumenty. I tak naprawdę to jest coś, co zapadło mi w pamięć po dzień dzisiejszy i coś, co jest w zasadzie dziedzictwem waszych rówieśników z lat poprzednich. Ten pomysł tak naprawdę zrodził się w waszych szkołach. Od jakiegoś czasu, jak mówię, stał się moim marzeniem, które się właśnie spełnia. I debatowanie w stylu, w którym będziecie rozlosowani w grupy i będziecie walczyć o Mistrzostwo Miasta Tarnowa z tymi zastrzeżeniami, z tymi przesłaniami, które usłyszeliście, myślę, że jest dużym wyzwaniem. Natomiast wierzę w to, że podołacie. A podołacie dlatego, że tu taka dygresja, kiedy dzisiaj pomyślałem sobie, ile osób będzie zasiadało w stole prezydialnym, pomyślałem nawet pod kątem mediów, czy to już kolokwialnie mówiąc nie przegięcie, że jest tak dużo osób. Ale bardzo mnie cieszy to, że tworzy się koalicja dla młodych, koalicja dla młodzieży w Tarnowie, bo Udało się realizować projekt w partnerstwie kilku stowarzyszeń, samorządu. Do tego włączyli się także sponsorzy, także jest to biznes, czyli tak naprawdę trzy sektory gospodarki połączyły siły w to, aby stworzyć pewną koalicję, pewien konsensus, o którym mówiła pani prezydent, aby stworzyć przestrzeń do tego, o czym była mowa wcześniej. Ja w pełni podpisuję się pod tymi słowami i bardzo wam kibicuję. Ja mam nadzieję z każdym z was się spotkać też podczas warsztatów, na których będziemy już roboczo przerabiać sobie to, jak należy się wypowiadać, jak nie należy, na co trzeba uważać. Bardzo dziękuję zgromadzonym tutaj przedstawicielom placówek oświatowych, waszym trenerom, jeżeli byśmy tej terminologii sportowej dalej używali, waszym opiekunom. No i tak naprawdę też duże podziękowania należą się w tym momencie dyrekcji szkół, bo to jest ta osoba pierwszego kontaktu, z którą się spotkałem, która powiedziała: fajnie, włączam się. Także podsumowując, dziękuję za to, że Państwo pomagacie spełniać marzenie moje, ale też marzenie waszych rówieśników z lat ubiegłych, którym no niestety nie dane było pojedynkować się na argumenty w Lidze Debatanckiej, ale mam nadzieję, jak pani prezydent powiedziała, że taka Liga Debatancka wrośnie w kalendarz naszego miasta i szczerze mówiąc, teraz zrewidowałem swoje marzenie i marzy mi się Liga Debatancka 2020-2021. Dziękuję bardzo.
Czy sport jest też tą drogą poprzez marzenia i pasję do realizacji swojego, można powiedzieć, przeznaczenia takiego, o którym sobie marzymy? Czy jak tutaj sport może też pomóc uczniom, nauczycielom w tym takim sportowym rozumieniu, w prowadzeniu takich debat i przygotowaniach?
Przede wszystkim sport jest wśród młodzieży rozpoznawany jako taki element marzeń i pasji, więc nie zmuszamy ich do tego, żeby to robili. To jest wspaniałe, że przychodząc na zajęcia, oni sami chcą, więc my nie musimy zmuszać ich do tego. I byłoby fajnie, żeby w pozostałych dziedzinach również tak było, że wszystko, czego młodzież, wszystko, co rozpoczyna, było związane z ich pasją i marzeniami. Sport otwiera też niesamowicie drogi do kariery nie tylko sportowej. Rozszerza horyzonty, światopogląd. Podróżujemy przez to, że musimy jeździć na różne imprezy międzynarodowe. Także to kształtuje nas jako ludzi przede wszystkim.
Jeśli można, to ja <clears throat> pozwolę sobie dopowiedzieć, że ja myślę, że debata będzie gromadzić właśnie pasjonatów, czyli ludzi, którzy chcą uczestniczyć właśnie w życiu publicznym, którzy mają coś do powiedzenia i którzy chcą się doskonalić w tej umiejętności i mówienia, i umiejętności krzyżowania argumentów.
Proszę bardzo.
Ja się cieszę, bo 12 szkół ponadgimnazjalnych będzie brało udział w tej debacie. Rozumiem, że są ułożone te szkoły w 4 grupach, po 3 w każdej grupie, a więc dokładnie tak jak w Euro. Odbędą się ćwierćfinały, półfinały, finał. Zwycięzcy, będzie walka o wyjście z grupy, zwycięzcy w grupach będą pojedynkować się ze sobą i tak do finału. Nie wiem, czy przewidziana jest później jakaś konkurencja z innym miastem, bo coś takiego pan sygnalizował, ale to rozumiem, że to wszystko jeszcze jest przed nami. W każdym bądź razie wydaje mi się, że to jest bardzo dobra formuła, która angażuje wiele szkół, angażuje emocje tych szkół i w ten sposób to oddziaływanie tej szkoły, jaką jest debata szkoły debatowania, będzie większe. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Zanim przystąpimy, proszę Państwa, do bardzo ważnego w tej chwili momentu, czyli rozlosowania szkół. Jeszcze raz serdecznie witam nauczycieli, trenerów oraz przedstawicieli 12 szkół ponadgimnazjalnych w Tarnowie na tej konferencji. I poprosimy panią Edytę, aby nam pomogła rozlosować w tej chwili grupy, czyli w pierwszym rzędzie wybraliśmy cztery licea, pierwsze, drugie, trzecie i czwarte, które znajdzie się w jednej z tych czterech grup. I w tej chwili wybierzemy, do której grupy liceum numer 1, 2 i 3 i 4 będzie zaliczone.
Czwarte Liceum Ogólnokształcące imieniem Jana Pawła II.
Czwarte liceum ogólnokształcące zostało wylosowane do grupy pierwszej.
A to bliskie mojemu sercu trzecie Liceum Ogólnokształcące imieniem Adama Mickiewicza.
Trzecie liceum ogólnokształcące będzie startowało w grupie B, w grupie drugiej.
Drugie Liceum Ogólnokształcące imieniem Hetmana Jana Tarnowskiego.
Czyli mamy już drugie liceum ogólnokształcące, grupa trzecia C.
I pierwsze Liceum Ogólnokształcące imieniem Kazimierza Brewińskiego.
Na pewno nie ma tutaj zaskoczenia. Pierwsze liceum trafia do grupy D, do grupy czwartej. I w tych czterech grupach w tej chwili panią Edytę poprosimy o rozlosowanie kolejnych szkół, które będziemy w tej chwili do grupy A dolosowywać.
Zespół Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych imieniem Józefa Piłsudskiego.
W Tarnowie. Pierwsza grupa.
Zespół Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych trafia do grupy A. W tej chwili będziemy losować szkołę do grupy B, drugą.
Zespół Szkół Plastycznych.
Zespół Szkół Plastycznych staje w konkury z trzecim liceum ogólnokształcącym w grupie B.
Szóste Liceum Ogólnokształcące w Tarnowie.
Szóste liceum będzie się pojedynkować w grupie C z drugim liceum ogólnokształcącym.
Zespół Szkół Ogólnokształcących i Technicznych imieniem Jana Szczepanika w Tarnowie.
I kolejne losowanie Zespół Szkół Ogólnokształcących będzie się pojedynkował w grupie D z pierwszym liceum ogólnokształcącym.
No, będzie ostro. Będzie ostro.
Przystępujemy do losowania trzeciej szkoły do każdej z grup.
Piąte Liceum Ogólnokształcące imieniem Jana Korczaka.
Piąte, czwarte, ekonomiczno-gastronomiczne, piąte.
Piąte liceum witamy w grupie A.
Mamy grupę A w komplecie.
Szesnaste Liceum Ogólnokształcące imieniem Armii Krajowej w Tarnowie.
16. liceum ogólnokształcące trafia do grupy B, do grupy drugiej.
Siódme Liceum Ogólnokształcące.
Siódme liceum trafia do grupy C.
Zespół Szkół Technicznych imieniem Ignacego Mościckiego w Tarnowie w Mościcach.
I zespół szkół technicznych witamy w grupie czwartej, grupie D.
Rozłożone. Nie ma grupy śmierci.
Tym samym zostały rozlosowane szkoły, 12 szkół ponadgimnazjalnych do 4 grup. Informacja, którą tutaj Państwo widzicie w tej chwili wyświetlana, znajdzie się oczywiście na stronie internetowej, która w dniu dzisiejszym jest już uruchomiona i dostępna. W związku z tym zapraszamy Państwa, nauczycieli, uczniów oraz wszystkich biorących udział w Tarnowskiej Lidze Debatanckiej do śledzenia na bieżąco tego, co się dzieje w przygotowaniach i w realizacji poszczególnych debat. Wszystkie informacje będą na stronie publikowane, łącznie z publikacją grup, w których Państwo się teraz znaleźliście.
A strona to
A strona właśnie, panie koordynatorze, proszę przypomnieć.
www.tarnowskaligadebatancka.pl.
Czyli tak jak się nazywamy, tarnowskaligadebatancka.pl, to jest nazwa strony internetowej, na której będą się znajdowały wszystkie aktualne informacje do końca roku szkolnego. A ja wyprzedzając może tutaj jakieś domniemania, pani prezydent zadała pytanie, co będzie na samym, na samym końcu. Myślę, że samo stwierdzenie, że będziemy drugą w Polsce po Warszawie ligą debatancką, mam nadzieję, że już sugeruje, co się może wydarzyć na samym końcu, finał finału.
Aż się boję myśleć.
<laughs> Także tym sposobem dziękuję Państwu za udział w konferencji prasowej. Dziękuję wszystkim gościom, łącznie z panią prezydent, panią Edytą, wszystkim zaproszonym do stołu prezydialnego i zapraszam do śledzenia wydarzeń związanych z Tarnowską Ligą Debatancką.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję serdecznie.